Michał i ja szukamy rzeczy niecodziennych.
Na których naprawdę można dużo zarobić.
Pokonujemy tysiące kilometrów,
Żeby znaleźć coś,
co jest wiele warte.
albo nie warte nic.
Michał i Łukasz to łowcy okazji i koneserzy unikalnych przedmiotów. Pieniędzy mają tyle samo, każdy po pięć tysięcy złotych, ale różnią się strategią. Łukasz lubi ryzykować, ma instynkt drapieżcy. Michał jest spokojniejszy. To miłośnik historii i klasycznej sztuki. Ich bazarowe nabytki ocenią profesjonalni eksperci. To oni wydadzą opinię, warto było brać, czy może nie brać.
To jedziemy, Majki.
Jedziemy na północ.
A dokładniej nad...
Nad Bałtyk.
Ponad Bałtykiem są nie tylko kopalnie jantaru. Tu można wygrzebać dosłownie wszystko.
A, czyli musimy tutaj tanio kupić i drogo sprzedać.
No i drogo sprzedać.
Kiedyś Polacy Gdańsk traktowali jak okno na świat. Przywozili tu zboże, a wywozili stąd ekskluzywne towary. Mam nadzieję, że też nazbieramy tutaj dokładnie takie fajne precjoza. Co robimy najpierw, bo się ściemnia?
Ja to bym mewki dokarmił.
<laughs> Nie, nie, jedźmy do Doliny Charlotte.
W tej branży o sukcesie decyduje precyzyjna informacja. Trzeba dobrze wiedzieć, do kogo jechać, by zgarnąć fortunę.
Podobno pana kolekcja jest największa na Pomorzu, to prawda?
No tak niektórzy twierdzą. No. Ile tych przedmiotów się przez moje ręce przewaliło, to nie mam zielonego pojęcia. Może być to kilkadziesiąt, równie dobrze może być to kilkaset tysięcy.
No to rzeczywiście pan pozbierał. Z Titanica.
Tak.
Serwis śniadaniowy. Trochę tego jest. O, Lenin wiecznie żywy, z pieskami, wiernymi psami socjalizmu.
Akurat psy rosyjskie, Łomonosow.
Proszę coś o nich powiedzieć.
Rosyjska porcelana jest cenna, a u nas jest bardzo cenna. Jest siedemset pięćdziesiąt złotych sztuka
No to co, tak po, po pięćset?
plus Lenin. Razem możemy zrobić na tysiąc osiemset.
tysiąc czterysta?
Robimy na tysiąc pięćset.
Dobra. O, i takie interesy.
Krótka piłka.
Te psy, tak naprawdę Łomonosowa, Lermontowa, to mi na budę. Ale ten Lenin, to ja myślę, że znajdzie swojego amatora, bo to jest tak oryginalna rzecz, tak absurdalna, że to jest fajne.
Pianino miało pękniętą płytę główną, żeliwną, czyli nie do uratowania praktycznie. No i w związku z tym, żeby uratować mebel, tu zrobiłem na kieliszki, bo klawisze też, też nie było, strasznie, było strasznie zniszczone.
Mhm. Fajne.
Tu się otwiera.
I można serwować. No, trzy tysiące siedemset, jeżeli dobrze pamiętam.
Ile to kosztuje? To już mnie nie stać na razie na to. A ile pan ma w ogóle metrów w tej przestrzeni antycznej?
sześćset, siedemset, nie mam pojęcia.
Czyli wielkości niejednego muzeum. Ale Łukasz zamiast zwiedzać, chyba wolałby kupować.
Coś, ale to mnie interesuje bardzo, bo widzę, że ta maszyna jest w niezłym stanie, a to Continental. Jaka cena?
czterysta pięćdziesiąt złotych.
Za dwieście pięćdziesiąt kupię.
Mm, za czterysta.
Z maszyną Gintera Grassa.
trzysta pięćdziesiąt. Będzie?
Będzie.
Super, dzięki wielkie.
Rozglądajcie się, gdzie macie ochotę.
A ten czajniczek, imbryczek na czaj?
To Anglia na pewno.
Anglia, ale fajna.
Tak, myślę, że Anglia, tak.
Sprzeda mi pan to za trzysta pięćdziesiąt?
Robimy czterysta i jesteśmy w połowie drogi.
Za czterysta? Dobra, to biorę to. To jest specjalny taki termos.
To termos.
Termos na kawę. Ale widzę, że oryginalne szkiełko.
Termos na kawę, na herbatę pewnie. Oryginalne.
Biorę to. Za trzy stówy.
No i dobrze, i na zdrowie.
Co ty będziesz knajpę otwierał?
No tak, no otworzę, żebyś miał gdzie się napić kawy.
Zobaczcie, co się dzieje.
Za tysiąc pięćset złotych z mojej strony, nie wiem jak ty.
Ja tyle samo wydałem.
Dzięki.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Dzięki, do widzenia.
Zabieramy. Idziemy na jarmark Świętego Dominika. Nas słynny.
Jarmark Dominikański, siedemset pięćdziesiąt lat tradycji. To jest impreza trzecia co do wielkości w Europie, po Oktoberfest i Weihnachtsmarkt.
Idziemy spać.
Ja, ja wiesz co, chyba tak jeszcze sobie pochodzę na...
Nie, nie, chodź, chodź, idziemy spać. Jesteśmy zmęczeni po całej drodze. Nie, idziesz balować, znam cię.
Pobaw się lampą albo czymś w pokoju.
Dobra, to idź. Spotykamy się jutro.
Okej, to na razie.
Na razie.
Trzymaj się, miłych snów.
Wstał nowy dzień i już pierwsze kłopoty.
Jezus Maria, jak tam pojedziemy za późno, to nic nie kupimy. No przecież to jest bez sensu. Gdzie on jest? Dobra, jadę sam.
To buntownicze nastawienie może ułatwić targowanie.
To zaczynamy naszą przygodę z jarmarkiem dominikańskim. O, ulubione lampy Łukasza. No szkoda, że go nie ma, to by, to by już miał dwie do kolekcji. O, aparaty fotograficzne. Super. To jest Zorka, to jest oryginalna Zorka, tak?
To jest Zorka oryginalna.
Zorka pięć, no to, to taka zagrała w filmie Rejs.
Zorka pięć.
Nawet gdybym chciał, to bym tego nie wziął. To strasznie ciężkie, ale piękny przedmiot.
Ale dekoracyjny przedmiot bardzo.
Piękny. Może ma pan lampkę?
Lampy mam, e, tu jest bardzo ładna lampa kolejowa.
Ta czerwona.
Pochodzi z największego węzła wąskotorowego w Europie, nie, Bogoria koło Staszowa.
Koluszki? dwieście.
dwieście pięćdziesiąt i tak. I tak jak, jak na targu w tym, w Bodzentynie.
Dobra.
To są pamiątki, które są pojedyncze. Nie tylko to, co dzisiaj e, z Chin przywiozą, bo to jest po prostu e, śmietnik dla mnie.
O, radyjka. Wspaniała kolekcja. Wszystko na chodzie?
W większości. To tak, niemieckie radia, holenderskie.
Mhm.
To wszystko są radia popularne dosyć w tamtych czasach i w tych też, bo to są przedmioty kolekcjonerskie.
Taka perła pana kolekcji.
Zenit.
Ło, wspaniała. Spa... Nie no, bomba. To można w ogóle nosić jako walizeczkę.
Tak jest. To jest amerykański odbiornik.
Zam...
Transoceaniczny, tak?
Zamknijmy.
Te odbiorniki przeważnie u, używali na statkach, bo był bardzo, y, miał bardzo wysoką, ante-, dobrą antenę. Można było na statku znaleźć, złapać praktycznie wszystkie stacje w tamtych czasach.
W jakiej to jest cenie?
pięćset pięćdziesiąt złotych.
pięćset pięćdziesiąt. Spuści pan coś?
Do pięciuset bym spuścił.
pięciu, to jest maksimum.
To jest maksimum.
Biorę. To jest fantastyczna rzecz.
Okej. Niedostępne u nas w kraju.
Fajnie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Łukasz jak dojdzie do siebie, będzie mi bardzo, bardzo zazdrościł.
Nie odbieram.
Nocne życie Trójmiasta chyba bardzo się Łukaszowi spodobało.
W nocy w Gdańsku jest jak w Amsterdamie czy Nowym Jorku. Można nieźle odpłynąć, ale w dzień można dopłynąć tramwajem wodnym do pracy.
Michałowi po zakupach zostało dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Ciekawe, ile zostało Łukaszowi po nocnej imprezie.
Niby jest to targ staroci, ale jak widać są też świeże cebule i czosnek. Ja muszę dzisiaj omijać czosnek e, szerokim łukiem, bo to jest najlepsza broń na wampiry, bo na mnie to działa. To jest to. To jest właśnie do mojej knajpy nowej.
Czyżby w głowie Łukasza zrodził się pomysł na bar?
Wszystko już rozumiem, a teraz nie rozumiem tylko dlaczego tak drogo. Znaczy nie wiem ile, ale pewnie drogo.
To nie jest bardzo drogo. <laughs> To jest stara, to jest antyk. Tego już nikt nie produkuje.
Antyk.
Nie będzie produkował.
To tak jak ja.
No my jesteśmy jeszcze bardzo młodzi.
Jaka cena?
No to na cenie pięćset pięćdziesiąt.
Ajajajaj, za dużo.
Chciałbym, proszę pana, dostać za nią pięćset, no.
Ja pana rozumiem, zupełnie. Wie pan.
Bo to jest tyle warte.
Ja wiem, ale to jest takie do urządzenia mojego takiego, mojej idei fix. Ja po prostu muszę mieć tą kasę. trzysta pięćdziesiąt, no.
No mało, dołóż pan trochę. Jak da pan trzysta osiemdziesiąt, ze względu na to opuszczę, że pan jest pierwszym moim kupcem dzisiaj.
Daję.
Dziękuję panu bardzo.
To jest niemiecka kasa, ja ją kupiłem we Wrocławiu. Mogła być z D R ów importowana w tych czasach komunistycznych do naszych sklepów.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
To wujek? Dziadek?
Yy, nie.
Nie. Ale ładny portret.
Niestety, bardzo ładnie.
Bardzo ładna twarz. Co to za piękna czapka?
Proszę pana, przed reformy dokładnie, sześćdziesiąty dziewiąty rok, krótki daszek, idealny stan, komandor.
Sprzed reformy?
Bardzo piękna, proszę przymierzyć.
Piękna. Ile pan chce za tą czapeczkę?
Proszę pana, jedyne sto siedemdziesiąt złotych.
A nie, to za droga.
Ta droga?
No. To niech jakiś miłośnik uniformów sobie kupi.
Proszę bardzo.
O, ale ma pan... Ja widziałem taką w misiu.
Tak, tak, to jest właśnie z misia, skąd pan wiedział?
No bo widziałem, to wiem.
No, proszę bardzo, pikelhauba, skórzana, szpic metalowy. Proszę bardzo.
Fajna. No w tym trochę gorzej niż w komandorskiej. Nie pan.
Tak, tak. <laughs> Nie, to było na, na szable, to było na szable, tak.
Byka. To na szable, żeby się ślizgała, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Kupiłem ją od asystenta kierownika planu, Popandera. Autentyk, tysiąc siedemset złotych.
Tysiąc sto.
tysiąc czterysta.
Tysiąc dwieście. Tak?
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Marzyłem zawsze o tym, żeby
No, i co będzie pan w niej robił?
jadł gaz musztardowy.
A myślałem, że się go wdycha.
No ja też mogę wdychać, no. O! Panie, po ile ten koń? siedemdziesiąt pięć tysięcy! Szkoda, że taki drogi, no ale sam materiał jest drogi. Fajny koń, fajny jeździec. Wiem, że się nie martwiłeś.
Mam nadzieję, że nie zmokłeś. Pomóc ci?
Nie dam radę.
Matko Boska.
To znowu jakaś walizka? Ty jesteś, kurczę, komiwojażerem, naprawdę.
A, no, za, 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 za. A?
No nie!
A? Radio amerykańskie, słuchaj.
Radio!
Ma ile? Z osiemdziesiąt lat? Nie więcej.
To dokąd teraz nasza destynacja?
Nie no, chodź teraz do komisu.
Wiesz coś o nim?
Nic, nic.
Brać czy nie brać? Brać czy nie brać? Łukasz i Michał wyruszyli na Pomorze. Łukasz kupuje przedmioty z pozoru niepasujące do siebie, ale jak zwykle ma chytry plan. Michał inwestuje w pieski, stare radio i lampę. Czyżby zmienił swoją strategię? Kto wyda mniej, a kto zarobi więcej?
To dokąd teraz nasza destynacja?
Nie no, chodź teraz do komisu.
Posiadam sklep wielkości około trzystu metrów i no, jeżeli by wszystkie przedmioty policzyć, to może być koło pięciu tysięcy.
No, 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 no. Bar bardzo mi się rozrasta, ale na razie tutaj nie widzę nic dla siebie. A? O, a co to jest? Futerały na jaja. Biorę.
Ile kosztuje ta lampa?
No, siedemset pięćdziesiąt złotych musiałaby kosztować. To jest kamień, to jest mosiądz.
Zwróćcie uwagę pan na to pęknięcie.
Z racji wieku tej lampy ona trafiała raz na strych, raz do piwnicy, bo ktoś, kto dbał o nią, uciekał przed nalotem, przed...
No to proponuję pięćset.
No to trochę by pan mnie skrzywdził. To niech jest sześćset pięćdziesiąt.
Dam. Fajne szachy, no.
Nie, nie widziałem takich z kryształu.
No tylko tutaj proszę zwrócić uwagę bardziej na szachownicę niż na szachy. Te szachy są postawione po to, żeby było wiadomo, że to jest do szachów.
Czyli szachownica jest cenniejsza, tak?
Szachownica jest cenniejsza.
Ale dlaczego?
Szachownica jest w drewnie inkrustowana mosiądzem, ma swoją patynę, jest atrakcyjna z racji wyglądu.
Świetnie, no dobra. Jak, jak, jaka, jaka cena?
Szachownica dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście.
Bóg widzi moja krzywda. Niech będzie dwieście.
Jaki zegar. To jest mebel. Przepraszam, miernik czasu.
Zegar jest monumentalny, wysoki, tak zwany dziad. Poprzez swoją stylistykę u góry nawiązuje do gdańskich mebli i poprzez filary. Filary, które są no, charakterystyczne dla mebli gdańskich.
Pięknie. No, taki dźwięk za tysiąc złotych.
Sam dźwięk za tysiąc złotych tak, ale cały zegar nie.
Dwa tysiące?
Nie, nie.
Trzy? Cztery?
No, kosztuje cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt.
Jezus Maria. Na zegar to mnie nie stać. Jest gigantyczny, wielki, wspaniały.
Fajne, biorę to. Wie pan co, wybrałem sobie kilka rzeczy. To nie, żebym miał hałamarz tutaj jak Michał na przykład. Ja bym z tego zrobił designerską, fajną lampkę biurową z nowoczesną yy, żarówką.
Najłatwiej byłoby zrobić z tego świecznik, ale może być żarówka.
Może być. Jedna rzecz, która mi wpadła w oko i to na pewno muszę ją mieć, to są te dwa e, jajowe futerały.
Termosy, termosy. Te, te futerały tak naprawdę służą, żeby jajko panu nie wystygło.
No tak. Myślałem, że ludzie już wszystko wymyślili, ale okazuje się, że świat zaskakuje mnie każdego dnia. W życiu nie przypuszczałem, że mogą być, istnieć w ogóle termosy na jajka. Za ile ja to kupię? U pana termos do jajek?
Jeżeli to kosztuje dziewiętnaście, to kupi pan za piętnaście.
Pan spojrzy, czy... Proszę bardzo, czterdzieści. piętnaście. Co to jest, proszę mi powiedzieć?
To jest obraz, prawdopodobnie współczesny, malowany na desce,
Aha, no na pewno. Wziąłbym go, wie pan, od pana. A ile kosztuje? Do baru, wie pan. Do baru Michael.
tysiąc pięćset złotych.
tysiąc dwieście. Tak panu nie pasuje, a co pan z nim zrobi?
No trochę mi przeszkadza, ale jest to Michael.
No Michael King.
Niech pan dorzuci stówkę.
Dobrze.
Dobra.
Jest mój.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Król jest Łukasza, ale kogo ukoronują eksperci? Za chwilę okaże się, czy wydane pieniądze mają szansę się zwrócić. Przedmioty będą oceniane w ich aktualnym stanie, bez żadnych napraw i renowacji.
Jawohl! Gut!
Pierwszym ekspertem jest Maciej Zabojszcz, pasjonat militariów, kolekcjoner hełmów.
Ten przedmiot kupiłem od pana, który kupił to od rekwizytora filmowego.
Mhm. Mhm.
Było to używane jako rekwizyt. Wie pan w jakim filmie?
No, ciekawym.
Miś.
Miś.
Tym to miał podobno na głowie, chociaż
Hmm.
Podobno.
on ma chyba większą głowę.
Proszę pana, w takich sytuacjach kolekcjonerzy mówią jedną rzecz. No. Kupujemy przedmiot, a nie historię. Pikielhauba, którą e, Stanisław Tym miał na głowie, a właściwie Ryszard Ochódzki, a właściwie Stanisław Paluch, e, miała, była pikielhaubą oficerską. O. Miała podpinkę, czyli tą część, nie skórzaną, tak jak ta, tylko mosiężną. To jest zła wiadomość. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że przedmiot jest oryginalny. Z tego stempla wynika, że hełm został wydany w tysiąc dziewięćset szesnastym roku.
Bam.
To nie jest B A M, tylko B A siedem, czyli siódmy Korpus Armijny.
Batalion.
A ile pan zapłacił za tą pikielhaubę?
tysiąc dwieście złotych.
No to mam dla pana bardzo dobrą wiadomość. Ta pikielhauba jest warta około trzech tysięcy złotych.
No i o taką wiadomość mi chodziło. I co?
Pikielhauba to zarobek tysiąc osiemset złotych.
Piękne przedwojenne amerykańskie radio lampowe, na pewno mm, przedmiot bardzo dekoracyjny. A ile pan za to radio zapłacił?
Tylko pięćset złotych.
Jeżeli chciałby pan to radio z-, odrestaurować, tak żeby poczuć magię dźwięku sprzed stu lat, miękkiego, szeleszczącego, to obawiam się, że musiałby pan wydać naprawdę spore pieniądze oraz przede wszystkim byłby to duży problem, żeby w ogóle części do takiego radia zdobyć.
No. To takiego szeleszczącego, tak, tak, tak.
Po renowacji będzie ono warte około tysiąc złotych.
Niestety na radiu Michał nie zarobi. Drugi ekspert to Arek Choduń, znawca mebli i sprzętów vintage.
No, słuchaj, ten dźwięk. Od razu pieniądze wyskakują z portfela.
Pink Floydzi Money.
Mam pięknego Continentala działającego, z ładnym dźwiękiem. Mogę go użyć jako dzwonek barowy.
A ile zapłaciłeś za to wszystko?
Za wszystko, oprócz pikielhauby, zapłaciłem tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć złotych.
Włącznie z kasą.
Tak jest.
Zakupy Łukasza do knajpy, bardzo fajnie skompletowane rzeczy. Możesz wziąć za to jakieś cztery tysiące.
Ile?
Łukasz znowu podwoił zainwestowane pieniądze.
Lampa dróżnika, to jest fajne.
A ile zapłaciłeś?
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt.
Słuchaj, no, nic nie inwestując w nią, siedemset złotych.
Siedem stów.
Michał w końcu trafił, prawie potroił wydane pieniądze. Kolejnym ekspertem jest Karolina Łuźniak-Marchlewska, szefowa działu przyjęć i zakupów w warszawskim domu aukcyjnym.
Całkiem ładny przedmiot dla kogoś, kto lubi i gra w szachy. Jest pod, powiedzmy z lat jakichś pięćdziesiątych, może sześćdziesiątych. Ile pan zapłacił za tą szachownicę?
dwieście złotych.
Powiedzmy, że jej wartość szacuje na około trzysta pięćdziesiąt złotych. Z górką, specjalnie dla pana dzisiaj.
Świetnie.
sto pięćdziesiąt złotych zarobku to niezły wynik.
To jest perła mojej kolekcji. Samce alfa z mojego stada. osiemdziesiąt lat mają.
Faktycznie jest to fabryka e, imienia Łomonosowa w Petersburgu.
No właśnie.
Natomiast ta sygnatura, którą tutaj widzimy na tych e, łapkach, wskazuje na to, że są stosunkowo nowe, po prostu z lat dziewięćdziesiątych.
No, nadrobiłem Leninem przynajmniej. Rzadki okaz.
No tak, Lenin wiecznie żywy, w takiej e, typowym geście mówcy.
Duża głowa.
Natomiast figurka nie jest sygnowana. Ile pan zapłacił za, za ten zestawik?
Tylko tysiąc pięćset.
Wow! <laughs> No to <laughs> bardzo dużo pan przepłacił. Te pieski wyceniam na około sto złotych za sztukę. To już jest dwieście.
Jak? <laughs> Jezus.
Podobne można kupić yy, teraz jeszcze po prostu w wyrobach tej fabryki, bo ona cały czas produkuje te obiekty. Natomiast w przypadku Lenina myślę, że znajdzie się jakiś fan socrealizmu i może, może by kupił go za jakieś dwieście trzysta złotych.
Oczywiście są tacy.
Niestety Michał stracił tysiąc złotych.
Ile pan zapłacił za tą lampę?
sześćset pięćdziesiąt złotych.
No, z uwagi na, na to zniszczenie, które tutaj jest, tak? Jest, jest zniszczony ten marmur.
Oj, zniszczenie. Pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, no powstanie warszawskie.
Maksymalnie osiemset złotych może pan wyciągnąć za tą lampę.
Hmm.
Lampa przyniosła sto pięćdziesiąt złotych dochodu.
Król muzyki na pewno, a w pewnym sensie też król jakiegoś kiczu. Myślę, że ten obiekt mógłby być jakimś fajnym uzupełnieniem wnętrza.
A teraz coś specjalnego. O.
Who is that?
I jak się podoba?
Jest to przedmiot bardzo ciekawy i oryginalny. Może znaleźć fanów. Jest wiele osób, które, które kochają Michaela Jacksona. Jestem pod wrażeniem tego dzieła. Tylko kluczowe pytanie, ile pan za to zapłacił?
No ja zapłaciłem za to jedyne tysiąc trzysta złotych.
Właściwie ciężko ocenić wartość tego, mhm. tego obiektu, tego dzieła, tak? Natomiast, ja wiem, mogłaby tylko zweryfikować to aukcja.
Na królu na pewno Łukasz nie stracił.
To jest bardzo ciekawy przedmiot i dobrze mi znany.
Muszę pani powiedzieć, że tak, było napisane termos do kawy, bo na początku miałem wątpliwości, że to jest kaczka lekarska gdzieś ze szpitala takiego ekskluzywnego dla księcia.
Mhm. Ile pan za niego dał?
Kupiłem hurtem wszystko za tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć złotych, oprócz pikelhauby.
Sam ten czajnik u nas na aukcji był z ceną wywoławczą osiemset złotych, a sprzedał się za tysiąc czterysta złotych. Więc myślę, że spokojnie może pan tutaj podwoić swoje pieniądze.
Mhm. Widzisz? Dziękuję. Ucieszyła mnie pani.
Ja również dziękuję.
Łukasz wydał cztery tysiące czterysta trzydzieści pięć Złotych. Szacunkowy zarobek na czysto to trzy tysiące dwieście złotych. Michał wydał trzy tysiące sto złotych, a szacunkowy zarobek na czysto to tylko dwieście pięćdziesiąt złotych.
Mi poszło znakomicie. Po pierwsze, wiesz, wyspałem się dobrze w samochodzie, więc nie byłem zmęczony na wszystkich targowiskach. Miałem celne oko i kupiłem najlepsze przedmioty, podwajając ich wartość.
Świetnie, świetnie.
Ciebie nie pytam, z dyplomacji, tak.
Nic nie.
Ogary poszły w las.